Jakie umowy z pracownikami w agencji pracy lub firmie outsourcingowej? Cześć, nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to My, kanał, który uczy, jak prowadzić biznes. Cześć, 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 witam Was, kochani, na kolejnym odcinku związanym tylko i wyłącznie z Agencją Pracy. Temat dosyć szeroki, omówię go jednak w skrócie, żeby Wam naświetlić mniej więcej, jak to działa właśnie w agencjach pracy i jaki jest stosunek pracodawcy do pracownika. Więc słuchajcie, podstawa to jest to, że zatrudnienie musi być absolutnie legalne. Zawsze jak zatrudniacie pracownika, czy to w agencji pracy, czy w firmie outsourcingowej, musicie z nim podpisać, uwaga, umowę. Umowy mamy różne. Są umowy o dzieło, są umowy na zlecenie, są umowy o pracę. W agencjach pracy w Polsce bardzo często stosuje się umowy zlecenia. Dlaczego? Są to umowy zlecenia skierowane przeważnie dla obcokrajowców. Dlaczego tak? Ponieważ przy umowie zlecenia taki pracownik może pracować więcej niż 160 godzin wynikających z kodeksu pracy, kiedy to w umowie o pracy obowiązuje go 160-godzinny miesiąc pracy, czyli 40 godzin tygodniowo.
Sponsorem tego filmu jest Twoje Zdrowie24, sklep, w którym zadbasz o siebie.
W umowie zlecenia, w związku z tym, że jest to umowa cywilnoprawna, tutaj nie ma określonych ilości godzin. I teraz pracownicy, którzy <clears throat> chcą pracować dużo godzin, a obcokrajowcy chcą pracować wiele godzin, te umowy zlecenia rozwiązują ten problem, ponieważ nie ma czegoś takiego, że są nadgodziny. Każda godzina powyżej 8 godzin jest liczona tak samo jak w godzinach 1 do 8. Co to znaczy? Jeśli ktoś pracuje 10 godzin, 12 godzin dziennie, to jego stawka godzinowa jest taka sama w pierwszej godzinie, jak i w 12. W wypadku umowy o pracę już to się zmienia. Pierwsze godziny jest 50%, a następne godziny są już 100%. Oczywiście można to wybierać, zamieniać na dni wolne, ale uwaga, koszt pracy tego pracownika wzrasta. Co się dzieje zatem? Pracodawcy, którzy dają zlecenie na zatrudnienie pracowników z agencji pracy, nie chcą takiego rozwiązania, ponieważ koszt pracownika jest dobry do 160 godzin, ale już powyżej nadgodziny są płatne w 100%, a pracodawcy tego nie chcą ponosić. I dlatego agencje pracy bardzo, bardzo dużo korzystają z umowach zleceń. Właściwie my w większości To stosujemy tylko w wypadkach, kiedy to zakład pracy mówi, tego pracownika chcemy pracować, żeby był traktowany jako umowa o pracę i my pokrywamy wszystkie koszty. Pamiętajcie, że zatrudnienie pracownika na umowę o pracę są wyższe. Wyższe kiedy? A mianowicie teoretycznie stawki godzinowe są bardzo, bardzo podobne. One nie są jednakowe, ale są podobne. Dlaczego? Bo dla umowy o pracę można przyjąć, że jest kwota etatowa. Suma za 160 godzin na etacie, czy 161, 168 godzin, w zależności od długości miesiąca, a nawet 172 godziny, może być coś takiego, że stawka etatowa jest stała. Przykładowo jest to 3,5 tysiąca brutto i niezależnie czy pracownik przepracował 160 godzin czy 172 godziny, wypłacamy mu 3,5 tysiąca brutto. W zależności jak się umówimy, ale tak z reguły często jest, że stawka jest stała, a godziny mogą być różne. Ale przy umowie o pracę jest jedna podstawowa rzecz. Dodaje się do tego jeszcze 2 dni urlopu dodatkowego za każdy miesiąc przepracowany. 2, 2,5, coś koło tego, 26 dni w roku. Musicie sobie to podzielić przez 12. 26 dni urlopu dla pracownika, który przepracował więcej niż, przepraszam, teraz żeby nie oszukać, chyba 5 lat, ale tutaj się nie upieram, teraz strzelam troszeczkę. Pracownik ma prawo do 26 dni, a poniżej ma 20 dni. W Polsce obowiązuje 20 lub 26 dni. Ale uwaga, przy umowie zlecenia nie ma czegoś takiego jak urlop płatny. Dlaczego? Bo pamiętajcie, jest to umowa cywilnoprawna. To jest całkiem co innego niż umowa o pracę. <clears throat> Dlatego tutaj kodeks pracy nie wchodzi tak bardzo mocno w nadgodziny, ponieważ to osoba przyjmująca zlecenie decyduje, ile godzin chce pracować. Wy nie macie prawa jej narzucić, ile godzin ma pracować. Możecie jej oczywiście zaproponować. Musicie zapłacić za każdą przepracowaną godzinę, ale nie możecie tego narzucać. Z reguły to jest tak, że każdy pracownik i tak czy tak bierze te godziny, ile się mu daje, ale pamiętajcie, nie możecie go zmusić do tego. Już robię poprawkę, jeśli chodzi o ten urlop. Sprawdziłem sobie, jeden dzień urlopu dla pełnego etatu wynosi 8 godzin, czyli zatrudniony ze stażem krótszym niż 10 lat ma 160 godzin urlopu rocznie, czyli 8 razy 20 dni ze stażem co najmniej do 10 lat. Powyżej 208 godzin, 8 razy 26 dni. Co to znaczy? Do 10 lat ma 20 dni, powyżej 10 lat 208, czyli 26 dni urlopu w roku.
To już jest taka autopoprawka. W związku z tym, że dostaję różnego rodzaju zapytania, czy to w komentarzach, czy bezpośrednich zapytaniach, mam tutaj kilka pytań i od razu się do nich ustosunkuję, żeby Wam to naświetlić, jak to wygląda w zatrudnieniu agencji pracy czy firm outsourcingowych. I mam tutaj pierwsze pytanie, czy pracownik jest w pracy od pierwszego dnia z legalnym pozwoleniem na pracę i legalnym pobytem? Słuchajcie, jeśli jest to pracownik, który jest obywatelem Polski lub pracującym lub obywatelem Unii Europejskiej, od pierwszego dnia, kiedy go podpiszecie z nim umowę, jest umowa to legalna. W momencie, kiedy zatrudniacie pracowników z krajów trzecich, czyli tutaj Ukraina, Azja lub inne kraje afrykańskie lub gdziekolwiek ściągniecie tego pracownika, musicie osiągnąć dla niego zezwolenie. Musicie otrzymać to zezwolenie. Zezwolenie na pracę. Zezwolenia na pracę uzyskuje się w Urzędzie Wojewódzkim, a oświadczenia na pracę, oświadczenia o powierzeniu pracy w Urzędzie Pracy w każdej miejscowości. W Urzędzie Pracy jest to dosyć proste, jeśli chodzi o Ukraińców, Urząd Wojewódzki, jeśli chodzi o pracowników z krajów trzecich typu Azja, Afryka, jest to trochę bardziej skomplikowane. Ale zasada jest jedna. Jeśli pracownik jest z krajów trzecich, czyli spoza Unii Europejskiej, już od pierwszego dnia musi być na legalnym zatrudnieniu. Co to znaczy? Musi mieć ważne pozwolenie na pracę, które umożliwia mu jego zatrudnienie w waszej firmie. Nie możecie robić czegoś takiego, że zatrudniacie pracownika i dopiero później załatwiacie dla niego dokumenty. Nie, już w momencie, kiedy chcecie go zatrudnić, musicie kilka dni wcześniej przy wypadku oświadczeń z Urzędu Pracy, albo wręcz kilka miesięcy wcześniej wystąpić do Urzędu Wojewódzkiego, żeby dostać zezwolenie na pracę, którą mu powierzycie. Nie ma takiej opcji, żebyście mogli dać pracę, powierzyć pracę bez zezwolenia. I uwaga, to jest jeszcze jedna rzecz, w tych oświadczeniach i w tych zezwoleniach pisze się, jaką powierzycie mu pracę. Czyli jeśli przyjmujecie go na pracownika budowlanego, to ma być to pracownik budowlany. Jeśli ma być to kierowca, to ma być to kierowca. Nie możecie na zezwoleniu, którym pisze, że jest to pracownik budowlany, zatrudnić go jako kierowca tira. Nie ma takiej opcji.
Po to są te zezwolenia, musicie na nich pisać dokładnie to, co chcecie im powierzyć. Jest to pewne utrudnienie, moim zdaniem niepotrzebne, ale tak to niestety jest zrobione i póki co jeszcze tego nie zmienili. Mam nadzieję, że być może kiedyś to zmienią, żeby ułatwić sposób zatrudniania i zdobywania tych zezwoleń, ponieważ jest to dosyć skomplikowane, a zwłaszcza w momencie, kiedy ten pracownik zmienia stanowisko pracy albo zmienia zakład pracy. Jest to dosyć skomplikowane, ale od pierwszego dnia musi mieć legalne pozwolenie na pracę. Punkt drugi. Z jakich krajów obecnie bierzecie ludzi? My przede wszystkim pracujemy na pracownikach z Ukrainy i z Azji. Bardzo dużo w tej chwili mamy Azjatów. Mamy też już kraje trzecie, tylko jakiś Wietnam. Mamy też już ludzi z Kolumbii, hiszpańskojęzycznych, więc są tutaj różne, różne nacje. Jest to o wiele trudniejsze. Z Azjatami porozumiewać się trzeba w języku angielskim. Z Kolumbii trzeba się z nimi mówić w języku hiszpańskim. W Ukrainie można po ukraińsku, po polsku, po rosyjsku. Takie są możliwości. Z takich krajów bierzemy przeważnie pracowników. Oczywiście są też zatrudniani Polacy, ale to jest na pewno duża mniejszość, ponieważ pracownicy z Polski nie chcą pracować na umowach zlecenia, a zakłady pracy znowu nie chcą płacić tak wysokich stawek. A jeśli już zatrudniają pracownika na umowę pracy, to chcą go zatrudnić u siebie, a nie przez agencję pracy. Taki jest rynek w tej chwili, tak to działa. Kolejny punkt. Z jakich kanałów pozyskiwania klientów korzystacie i jakie dają najlepsze efektywności? Słuchajcie, pozyskanie pracowników z krajów trzecich działa na zasadzie rekruterów. To rekruterzy przede wszystkim pracują, w jaki sposób pozyskać tych pracowników. Robią to w różny sposób. Albo kontaktują się z agencjami w danych krajach, gdzie gdzie agencje szukają takich pracowników i oni podpisują z nami umowę, wysyłają tych pracowników do nas, do Polski. Oczywiście jest to dosyć czasochłonne, ale to jest jedna z dróg do pozyskania pracowników z krajów trzecich. Innym sposobem jest samodzielne szukanie na Facebooku, na jakichś innych komunikatorach. Możecie szukać to przez OLX-a, z rynku wtórnego, różnego rodzaju. Właściwie przede wszystkim jest to internet, komunikatory i w ten sposób pozyskujemy tych ludzi. Oczywiście dajemy ogłoszenia różnego rodzaju, więc tu jest dowolność tego, ale zasada jest taka, że korzystamy przede wszystkim w formie elektronicznej przez internet. Następny punkt, za jakie stawki wynajmujemy tych ludzi.
Jeśli chodzi o wynajęcie za stawkę, to jest bardzo dosyć proste liczenie. Trzeba obliczyć koszt pracodawcy, jaki jest za dany miesiąc, w danym momencie, kiedy to wynajmujecie tego pracownika. Musicie się umówić na koszt pracodawcy, na stawkę, jaką zapewniacie pracownika, plus ewentualnie wasza marża. Wasza marża może być różna, <clears throat> od 2, 5, 10 zł za godzinę. To jest dowolna sytuacja, zależy jaki klient ile Wam da. Jest to za każdym razem indywidualnie stosowane. Umowy musicie jakby samodzielnie wymyślić. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, możecie się ze mną skontaktować. Jest taki projekt, gdzie ja pomagam ludziom za niedużą opłatę miesięczną. Jest możliwość ze mną współpracy. Ja tam wtedy podpowiadam, w jaki sposób, z kim i gdzie rozmawiać po to, żeby wynegocjować jak najlepszą stawkę dla Was. Pytanie, czy robimy wszystko jako agencja pracy tymczasowej. Jeśli jesteśmy firmą agencji pracy tymczasowej, to zawsze jesteśmy firmą działającą w oparciu o prawo agencji pracy tymczasowej. Nigdy nie mieszamy jednego z drugim, ponieważ jest to, uważam, moim bardzo niebezpieczne. Nie mylcie pojęć, outsourcing jest czymś innym niż agencja pracy. Różnica między tym a tym wyjaśniałem w poprzednim odcinku, więc popatrzcie, jakie to są różnice. Zwróćcie na to uwagę, żebyście nie mieszali pojęć, bo agencja pracy nie jest firmą outsourcingową. Czy płacicie 100% ZUS dla pracowników za każdą ich godzinę pracy? Powiem Wam tak, nie ma możliwości, żebyście nie zapłacili 100% ZUS-u od pracowników. Kiedyś był taki pomysł jakichś ludzi, którzy zgłosili się do mnie, żeby płacić 50% należności dla ZUS-ów od pracowników z Ukrainy. Ja oczywiście w to nie wszedłem, bo to śmierdziało prokuraturą i w ogóle jakimiś innymi głupotami, ale bardzo ludzie namawiali takie właśnie dziwne firmy, które mówią: nie płaćcie ZUS-u, ponieważ są to obcokrajowcy, im się nie należy składki emerytalno-rentowe, możecie to pomijać i tak dalej. Słuchajcie, to są bzdury, to można bronić, może ktoś wygrał jakąś sprawę, ale od razu narażacie się na problemy z prokuratorą, z policją, ze wszystkimi służbami, ponieważ oszukujecie państwo. Pracodawcy liczą się z tym, że trzeba ten ZUS ponieść, odprowadzić odpowiednie stawki i wam za to zapłacą. Kombinowanie, żeby nie płacić czegoś takiego, jest bzdurą. Ja bardzo odradzam osobom i namawiam do płacenia 100% składek tak, jak się należy. Dlaczego? Ponieważ musicie wynegocjować stawkę taką, którą pracodawca wam zapłaci, a wy macie to odprowadzić. Jeśli chcecie, żeby wasz Wasza firma była firmą długoletnią, to nie róbcie jakichś głupot. Ja bym sobie tak w życiu czegoś takiego nie pozwolił. Płacąc 100% ZUS-u, który wam pracodawca dał i zostawiając go sobie w jakiś dziwny sposób, <clears throat> robicie największą głupotę. Przede wszystkim okradacie państwo i narażacie się na niesamowite problemy. Ja robię, dostaję ZUS od pracownika, od pracodawcy, dostaję go na konto i odprowadzam go jako składkę ZUS-ową. Ja zarabiam na prowizji, którą sobie wynegocjuję. Nie kombinujcie na jakichś takich dziwnych rzeczach, ponieważ narażacie się na bardzo, bardzo duże kłopoty. Powiem Wam też, że spotkałem się z firmą, która była na jednym z zakładach, gdzie ja też pracowałem, i była tam taka sytuacja, że właśnie firma konkurencyjna kombinowała właśnie z tym ZUS-ami. Pracodawca, który zlecał, dowiedział się o tym, ponieważ pracownicy przyszli do niego, że nie mają pełnych składek odprowadzonych. I co się stało? Wywalili ich i tej firmy tam już nie ma, a tych pracowników ja przejąłem do swojej firmy i pracują dalej do dzisiaj, bo my odprowadzamy składki ZUS-owskie. Powiem Wam fajna jedna rzecz, którą powiem Wam, mnie pozwala spokojnie spać. Kiedy płacicie wszystko to, co się należy, spokojnie śpicie. Nie kombinujcie, ja namawiam do wynegocjowania dobrych stawek, ale na pewno nie do złodziejstwa. Nie róbcie czegoś takiego, nie kombinujcie. Płaćcie to, co się należy. Od tego są księgowi, którzy Wam wyliczą te stawki, powiedzą, ile macie odprowadzić i odprowadzajcie to tak, jak trzeba. Ja tak robię i mam święty spokój. Oczywiście mieliśmy kontrolę i mamy co chwilę jakąś kontrolę z Państwowej Inspekcji Pracy i nie mamy problemu z niezapłaconymi składkami. Jest to fajne, płaćcie wszystkie godziny tak, jak się należą i będziecie mieli święty spokój. Myślę, że zarobicie wystarczająco dużo na tym, jeśli będziecie mieć odpowiednią marżę na godzinie, którą sobie wynegocjujecie. Na dzisiaj to wszystko. Więcej pytań tutaj nie mam. Jeśli macie jakieś swoje pytania, napiszcie w komentarzach albo skontaktujcie się ze mną. Jest możliwość właśnie bezpośrednio kontaktu ze mną, więc możecie tam zadawać bezpośrednio pytania. Ja te pytania postaram się tutaj spisać i Wam nagrać odpowiednie odpowiedzi, żebyście wiedzieli, jak działać i rozwijać swój biznes. Oczywiście nie da się wszystkiego powiedzieć, nie da się wszystkiego wytłumaczyć w ten sposób, więc dlatego jest ten projekt, gdzie prowadzę odpowiednie szkolenia, podpowiadam, daję konsultacje. Jest to fajny projekt, jest możliwość kontaktu ze mną bezpośrednio.
Więc coś takiego stworzyłem po to, żebyście się mogli rozwijać. Ja dzielę się tą informacją, ponieważ uważam, że ja całego tortu nie zjem i chętnie pomagam innym osobom, żeby się świetnie rozwijały. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Oglądajcie inne kanały. Kanały Biznes to My to jest kanał, który pokazuje, jak prowadzić biznes. Pokazuje też z innych działów właśnie handlowych, z usług, więc oglądajcie inne materiały, jeśli nie interesuje Was Agencja Pracy. Oglądajcie też nowy projekt Podróże tu i tam, gdzie pokazuję różnych ludzi, takich jak ja i inne osoby, które podróżują po świecie, dzielą się wiedzą. Jeśli Ty jesteś podróżnikiem, też zapraszam do współpracy. Być może i Ciebie pokażemy. Ważne jest, żeby się przede wszystkim skontaktować i nawiązać współpracę. A na dziś to wszystko i do zobaczenia. Cześć!